Dzisiejszą rozmówczynią Wizji Sukcesu jest Henryka Krzywonos-Strycharska, bohaterka historycznych wydarzeń, m.in. uczestniczka strajku w Stoczni Gdańskiej w 1980 roku, ale także sygnatariuszka porozumień gdańskich. Obecnie pani Henryka jest posłanką i aktywistką społeczną. Zapraszam do wysłuchania i obejrzenia rozmowy. Pani Henryko, ja zacznę może od samego początku, no bo została pani motorniczą, a ten zawód jest tak stereotypowo utożsamiany jednak z mężczyznami. I zastanawia mnie, jak do tego doszło, skąd ten pomysł?
Chciałam pani powiedzieć, że był utożsamiany z mężczyznami wtedy. Wtedy, kiedy ja zaczęłam jeździć na tramwajach, jeździły tylko 3 kobiety. Później coraz więcej. Jeździły, kobiety były konduktorkami najczęściej tramwai. No ale skąd ten pomysł? Pomysł to nie był mój pomysł, to była potrzeba. Potrzeba dziewczyny, która wraca do domu, z domu dziecka i musi coś ze sobą zrobić, więc musi zacząć wychowywać siostrę, która jeszcze jest w domu i musi zacząć pracować. Wtedy nie interesowało mnie, oczywiście to było w 70. latach, nie interesowało mnie, co ja będę robiła, tyle ile zarobię. To było najważniejsze. A ponieważ jeszcze chodziłam do szkoły, do której musiałam dojeżdżać z Gdańska do Gdyni, to musiałam łapać się każdej pracy. Pamiętam, byłam rano, sprzątałam jakieś biura, kasy, po południu biegałam, gotowałam kawę i miętę, robiłam wszystko. Więc przymusem było, kiedy się dowiedziałam, że jest nabór na motorniczych, nie zastanawiałam się nawet 5 minut. I tak też się stało, zdałam kurs i zostałam motorniczą tramwaju. Kiedy stocznia stanęła, postanowiliśmy, że my też zrobimy coś z tym. No i oczywiście wybraliśmy kolegę, który miał nie wyjechać z zajezdni. W ten sposób miał powstać strajk z naszej strony, ale okazało się, że kolega, który przyszedł do pracy, miał pierwszy wyjazd, powiedział: przepraszam, ale moja żona powiedziała, że to jest zbyt ryzykowne, my mamy dzieci, nie będę się narażał. I strajk przełożyliśmy na inny czas. No oczywiście nie mówiliśmy, kiedy on ma powstać, czy cokolwiek innego. Następnego dnia przyszłam do pracy. Myślałam, co z tym mam zrobić. W końcu wsiadłam, miałam pierwszy wyjazd, wsiadłam w tramwaj i całą drogę jadąc tam myślałam, stanąć, nie stanąć, stanąć, nie stanąć. To tak naprawdę jak dziewczyna kocha, nie kocha. Myślałam cały czas, wiedząc o tym, że jeśli nie dojadę, dostanę od ludzi po plecach. Ludzie jechali do pracy. To były pierwsze godziny, pielęgniarki do pracy, ludzie, którzy pracowali gdzieś tam w pobliżu albo i dalej. Były różne problemy, więc Wiedziałam, że jest tylko jedno miejsce, które pogodzi wszystkich, czyli stanę przy operze. Przy operze tam idą szyny w różne strony i jeśli tam się stanie na środku tramwajem, żaden tramwaj nie przyjedzie, mało tego, autobus nie przejedzie, bo jeśli się nazbiera tramwaj, nic tam nie przejedzie. No i tam oczywiście stanęłam, kiedy wyszłam do ludzi i powiedziałam, że ten tramwaj dalej nie pojedzie, spodziewając się różnych epitetów pod swoim adresem. Okazało się, że ludzie zaczęli klaskać, że wyszli kierowcy i powiedzieli, słuchaj, no to my wracamy, zrobimy z tym coś. Nie wiem, czy bym potrafiła dalej zarządzać tą sytuacją, którą stworzyłam sama, więc wróciliśmy. Tak powstał WPK ówczesnym.
I zastanawia mnie, czy czuła Pani presję, no bo jednak przez tę sytuację stała się Pani takim symbolem właśnie walki z systemem. I myślę sobie, czy Pani wtedy czuła presję, albo teraz z perspektywy czasu widzi, że gdzieś tam dużo od Pani zależało.
Życie weryfikuje różne rzeczy i wtedy też ja mówię, ja nie byłam bohaterką, ja tak się nie czuję. Nigdy nie powiedziałam, że zrobiłam coś sama, bo ja dalej nie wiedziałam, co zrobić. To kierowcy autobusów, którzy podjechali, powiedzieli, co możemy dalej zrobić i czy to wykorzystamy, czy też nie, więc to są sprawy. Natomiast, no cóż, gdybym dzisiaj miała zrobić to samo, zrobiłabym bez zająknięcia. Dzisiaj jestem wolna, mam dzieci, wychowaliśmy z mężem 12 dzieci, mają swoje życie, są wszyscy dorośli. Nie byłoby problemu.
Właśnie jeżeli mówi już Pani o dzieciach, to ja chciałam tutaj zapytać, bo to taka inna odsłona sukcesu, bo jednak ten sukces, tak sobie myślimy, zawód, wiadomo, jakiś sukces zawodowy, no ale macierzyństwo też jest ogromnym sukcesem. Pani się spełniła bardzo, no bo tak jak Pani mówi, wychowała 12 dzieci. Czuje się Pani spełniona z tego względu?
Nie, ja się nie czuję spełniona. Spełniona będę wtedy, kiedy mnie położą tam, gdzie mają położyć. Wtedy będę spełniona. Spełniona będę wtedy, kiedy będę widziała, że wokół mnie świat jest lepszy. Wtedy, kiedy nie będzie głodu, a tak jeszcze jest. Wtedy, kiedy każdy będzie miał gdzie się przytulić i będziemy mieli jedną ogromną M. Jedno wielkie, ogromne M, czyli miłość pomiędzy sobą, nie będzie chamstwa. To wszystko wpływa na to, że nie czuję się spełniona. Wtedy, kiedy idziemy przez ulicę i się uśmiechamy do siebie, to jest coś ważne. I wcale nie musimy się obydwie znać, żeby się uśmiechać, żeby powiedzieć sobie dzień dobry, czy pomachać jak przechodzimy. To są tak bardzo ważne rzeczy.
Jeszcze ostatnie pytanie zadam. W kontekście Pani życia politycznego, to znaczy chciałam się zapytać, bo jednak kobiet w świecie polityki jest po prostu mniej niż mężczyzn. Czy uważa Pani, że kobieta, która właśnie chce osiągnąć coś i być posłanką, polityczką, czy powinna mieć jakieś konkretne cechy charakteru i osobowości?
Tak, przede wszystkim powinna mieć serce po tej stronie, co trzeba. Nie wolno jej kłamać i nie wolno jednej rzeczy robić. Nie wolno oszukiwać ludzi. Nie wolno oszukiwać ludzi za wszelką cenę. To są cechy dobrego polityka.
Nie mamy tak do końca takich polityków, żeby zupełnie. Ja uważam, że nigdy nie mówię jednej rzeczy. Nie mówię kłamstwa, natomiast staram się nie mówić, jeśli nie jestem pewna, czy to prawda, czy to jest prawda. Jeśli robię interpelację, zawsze sprawdzam wszystkie fakty dookoła, żeby nie zrobić czegoś albo komuś krzywdy. To są najważniejsze sprawy. Natomiast kobiet jest dużo. Teraz jest kobiet bardzo dużo. Są burmistrzami, są prezydentami.
Tak, teraz to się zwiększa, to prawda.
Prezydentki są naprawdę fajnie. Ja się bardzo cieszę, że tak się dzieje, ale przede wszystkim są posłankami, tak? Jest bardzo dużo posłanek i coraz więcej i myślę, że to się zmieni. Ja jeszcze chcę zawojować o jedną rzecz, żebyśmy mogły jako kobiety zarabiać tyle samo, co i mężczyźni. Kiedy startowałam po raz pierwszy do Parlamentu Europejskiego, chciałam, żeby to wyszło, żebyśmy wszyscy jako Europejczycy zarabiali tyle samo. Czyli później okazało się, że w Parlamencie Europejskim jakby wyrównało się to, czyli Polak, Węgier czy ktoś jeszcze inny zarabia te same kwoty, ale w Parlamencie Polskim czy na polskiej w ogóle estradzie życiowej takich rzeczy nie ma. Więc chcę jeszcze zawalczyć o to, żebyśmy mogły, jak jesteśmy magistrem i pan Iksiński jest magistrem, żebyśmy zarabiali tyle samo, co i on. A może i więcej, jeśli mamy lepsze i fajniejsze doświadczenie w tym, co robimy.
No to myślę, że tym optymistycznym akcentem skończymy. Mamy nadzieję, że tak właśnie się stanie. Także bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.